Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Xdmości, a w dzisiejszym odcinku o rywalu Rafała Trzaskowskiego w wyścigu o fotel prezydenta Warszawy, czyli Tomaszu Bocheńskim.
Na 2 miesiące przed wyborami samorządowymi PiS wystawia kandydata na prezydenta Warszawy. Trzecia Droga przekonuje dotychczasowych wyborców PiSu, by przerzucili swoje głosy na nią.
To trochę śmieszne, że główną zaletą Trzeciej Drogi jest to, że pokazują się jako alternatywa dla PiSu i proponują byłym wyborcom Prawa i Sprawiedliwości, żeby zagłosowali na nich. A gdzie program, propozycje?
A Lewica organizuje sztab wyborczy po tym, jak nie porozumiała się z Koalicją Obywatelską w sprawie wspólnego startu. Maciej Knapik.
Ależ Donald Tusk jest wybitnym politykiem, ponieważ drugi raz rozegrał lewicę na przestrzeni paru miesięcy.
Trzeba człowieka. Trzeba kogoś, kto to weźmie na siebie.
I z miłości do Warszawy Prawo i Sprawiedliwość wystawiło mieszkańca Łodzi.
Gdyby PiS wystawiło w Warszawie znanego polityka, na przykład obecnego na tym wyborczym spotkaniu,
Witamy także pana ministra Mariusza Kamińskiego.
oznaczałoby to, że partia realnie chce walczyć o prezydenturę w stolicy, ale kandydat jest inny.
Tobiasz Bocheński.
On sam próbował dowcipnie skomentować fakt, że jest kompletnie nieznaną postacią.
Ale czy to na pewno jest wada? No bo ludzie wolą głosować na ludzi nieskompromitowanych, nie mających wielu afer. Przecież prezydent Duda, aktualny prezydent Polski, tak samo był nikomu nieznanym europosłem i wygrał z byłym prezydentem, wtedy z aktualnym prezydentem Bronisławem Komorowskim i też na początku nie miał żadnych szans.
Rocky przed pierwszą walką z Apollo Creedem też nie był znany.
Wyszło trochę niefortunnie, bo właśnie w tej chwili media donoszą o śmierci aktora grającego Apollo Creeda w filmie Rocky.
Tak, i miało to bardzo duży związek z kandydaturą pana Bocheńskiego.
Bocheński jest prawnikiem i był przez kilka miesięcy wojewodą mazowieckim, a potem łódzkim. I tu Platforma Obywatelska wiąże go z aferą wizową.
Łódzki Urząd Wojewódzki był jednym z tych, który wydawał największą liczbę pozwoleń na pracę dla obcokrajowców.
I liberalnej Platformie Obywatelskiej przeszkadzają zezwolenia na pracę imigrantów. Czy to nie jest kolejny pogląd, nie tym razem rasistowski, tylko ksenofobiczny ze strony polityka Platformy Obywatelskiej?
Co najważniejsze, to nie.
Kandydat PiSu krytykuje Rafała Trzaskowskiego.
Dużo opowieści w stylu PiS jest zły, PiS ma bardzo ostre kły.
I PiS, idąc z takim hasłem w 2015 roku, wygrał wybory i Platforma Obywatelska, idąc do wyborów w poprzednim roku z takim hasłem, też wygrała wybory, więc to chyba jest skuteczna strategia.
Diagnoza jest taka, że Trzaskowski zaniedbuje miasto, bo interesuje go polityka krajowa. Krytycy Trzaskowskiego zarzucali mu do tej pory raczej nadmiar jednoczesnych inwestycji niż ich brak.
Zawsze w wyborach są szanse.
Wśród polityków PiSu słychać, że Andrzej Duda też nie był znany, a został prezydentem. W Warszawie Trzaskowski wygrał jednak już w pierwszej turze z Patrykiem Jakim. Ostatnio podkreślał, że Koalicja Obywatelska startuje w wyborach samorządowych samodzielnie i ma duże ambicje.
My jako Koalicja Obywatelska chcemy wygrać we wszystkich regionach, chcemy wygrać we wszystkich miastach, miasteczkach.
Nie ma lepszych kandydatów niż kandydaci Lewicy. Co tu recenzować, panie redaktorze?
I Lewica z takim nastawieniem do wyborów skończy kolejne wybory z takim samym wynikiem jak poprzednie.
To reakcja na pytanie o kandydata PiSu. Tyle, że kandydata czy kandydatki Lewicy do walki o prezydenturę Warszawy ciągle oficjalnie nie ma.
Jestem zainteresowana, ta rozmowa jest na stole.
Mówiła niedawno Magdalena Biejat z partii Razem, teraz wicemarszałkini Senatu, ale dzisiaj dopytywany Robert Biedroń nie chciał potwierdzić tej kandydatury.
Pan redaktor dobrze czuje, kto będzie naturalną kandydatką. Tylko pan pozwoli, że ja to uczucie przeleję na deklarację za pewien czas.
Lewica po Radzie Krajowej zaprasza do koalicji Ruchy Miejskie i Lewicowej, tworzy plan działania po tym, gdy Donald Tusk zrezygnował z koalicji wyborczej z Lewicą.
Oczywiście nas to nie cieszy, no stało się jak się stało.
I to był Paweł Krutul, były poseł Lewicy, który w poprzednich wyborach nie dostał reelekcji na posła, ale nic straconego, bo dostał stanowisko wicewojewody i do normalnej pracy nie trzeba iść.
Zawsze warto iść w większej grupie.
Wiadomo, że z poparciem Lewicy będzie startował Jacek Sutryk, prezydent Wrocławia.
Razem budujemy od 6 lat dobrą i mądrą koalicję.
Platforma zdecydowała o poparciu Aleksandry Dulkiewicz w Gdańsku. Przedstawiła też kandydatki na prezydentki Zabrza czy Kielc. Kandydatem PiSu w Szczecinie będzie były wojewoda zachodniopomorski Zbigniew Bogucki. Powalczy z wieloletnim prezydentem Piotrem Krzystkiem.
To jest dzisiaj pytanie dla wyborców PiSu, realne pytanie, czy nadal warto wspierać tę formację. Formację, która jest w odwrocie, formację, która jest w kryzysie przywództwa.
W ten sposób Trzecia Droga zabiega o głosy na prawicy. Ludowcy i formacja Szymona Hołowni idą do wyborów razem. Maciej Knapik, Fakty.
Ja na początku filmu śmiałem się ze strategii Trzeciej Drogi, ale tak naprawdę jeżeli ta strategia działa, pokazała w wyborach parlamentarnych, że to zadziałało, to czemu nie spróbować tego jeszcze raz?
Dzisiaj podczas warszawskiej konwencji prezes Jarosław Kaczyński przedstawił kandydata PiSu na prezydenta Warszawy. Jak powiedział prezes, lepszego kandydata nie ma i długo nie będzie. To jest fatalna wiadomość dla Rafała Trzaskowskiego, bo Tobiasz Bocheński to samorządowiec z dużym doświadczeniem, były wojewoda łódzki i mazowiecki, starannie wykształcony doktor nauk prawnych. Redakcyjne koleżanki twierdzą, że jest zabójczo przystojny. Koledzy zazdroszczą pięknej i inteligentnej żony Elżbiety, której nie da się porównać z tą kupą serducha, bo to jakby porównywać jajko Fabergé z pospolitym zwykłym jajem.
Nie no i po takiej laurce wystawionej przez pana redaktora z telewizji Republika, aż sam się zastanawiam, czy na pana Bocheńskiego nie zagłosować.
No i jeszcze najgorsza wiadomość dla obecnego prezydenta Warszawy. Panie Rafale, wiemy, jakie to jest dla pana ważne, ale on jest wyższy.
Kolejny ważny argument, dlaczego zagłosować na jednego polityka, a nie na drugiego, bo ten jeden polityk jest wyższy od drugiego. Super argument.
Ta stawka, o którą walczymy, jest wielka. Jest wielka, ważna dla całego kraju we wszystkich tych dziedzinach. Warszawa może się, można powiedzieć, w pewnym momencie, i mam nadzieję, że ten moment jest już blisko, zapalić, jak taka latarnia, która oświetli ten dzisiaj mocno zaciemniony krajobraz naszego kraju.
Warszawa naszych marzeń i Warszawa naszej wizji to miasto ambitne, pełne różnorodności, dynamicznie się rozwijające, posiadające wiele oblicz. To miasto powstańców warszawskich, biznesmenów, artystów, intelektualistów, hipsterów. To miasto elitarne i robotnicze zarazem. Cały ten przepastny i wspaniały tygiel możliwości musimy razem wykorzystać dla pracy, dla dobra wspólnego. Warszawa naszych marzeń i naszej wizji to miasto wolności. To miasto przyciągające wielkie indywidualności, tych przedsiębiorczych i odważnych Polaków, którzy potrafią budować wielkie polskie firmy i rewelacyjne startupy, które swoim dynamizmem i działalnością odświeżają przestrzeń miasta.
Tak, dziennikarze z Republiki nawet nie dodali żadnych komentarzy. Po prostu puścili na początku Jarosława Kaczyńskiego, który powiedział tak, pan Bocheński jest genialnym kandydatem na ten urząd i później pokazali pana Bocheńskiego. Na początku pokazali, a później już nawet nie pokazywali pana Bocheńskiego, tylko przeszli do pokazu slajdów, żeby pokazać, jaka Warszawa jest piękna i jak będzie piękniejsza, jak pan Bocheński zostanie prezydentem.
Chciałbym was wszystkich dzisiaj zapewnić, że nasza wizja Warszawy to nie spory, nienawiść i kłótnie. Nasza wizja Warszawy to optymizm, partycypacja, współpraca, dialog i dynamizm.
Tak, i to wszystko, to nie ja uciąłem to wszystko panu Bocheńskim. Naprawdę tam nikt nie dodał żadnego komentarza. Dał panu Bocheńskiemu po prostu mówić.
Ponieważ jest pan kandydatem prezydenta, to w pewnym sensie tradycyjne pytanie, ile jest mostów w Warszawie?
11. 9 drogowych I dwa kolejowe.
I świetne przygotowanie pana kandydata na prezydenta do odpowiedzi na bardzo ważne pytanie ze strony pana redaktora. Chociaż jak tak myślę, to te pytanie może jest potrzebne, żeby pokazać, jak władze partii robią nas w konia, wystawiając na stanowiska, na przykład na prezydenta jakiegoś miasta, ludzi, którzy nie są w ogóle związani z tym regionem.
To jeszcze jedno pytanie. Rondo zgrupowania AK Radosław.
Tak.
To dawniej warszawiacy jak nazywają to rondo?
Oj, to przyznam, że na to pytanie nie znam odpowiedzi.
Rondo Babka. Były nawet spory, czy należy zmieniać tę nazwę, bo ona jest tradycyjna i taka zakorzeniona. 10 marca Widzew zagra z Legią. Komu będzie pan kibicował?
No właśnie nikomu, bo nie jestem kibicem piłki klubowej i nawet o tego nie wiedziałem.
A takie informacje się pojawiły, że pan jest widzewiakiem.
Wiem.
Kwintesencja polityki. Wystarczy rzucić jakąś plotkę i niech teraz oskarżony się broni, a i tak większość nie wysłucha jego obrony. No ale to nic dziwnego, że ktoś mówi o mieszkańcu Łodzi jako kibic Widzewa, a kibic Legii, mieszkaniec Warszawy, raczej nie zagłosowałby na kibica Widzewa.
Dowiedziałem się nowych rzeczy na swój temat i to jest bardzo odkrywcze. Nie, nie jestem widzewiakiem. Ja w ogóle nigdy nie byłem na meczu żadnego klubu.
I tu postawię kropkę, bo teraz musimy... To skąd ta informacja, że pan jest zagorzałym kibicem Widzewa? Aczkolwiek szukałem zdjęć z szalikiem, nie znalazłem. Może gdzieś jest ukryte.
<clears throat> No nie znajdzie pan, dlatego że nigdy nie byłem na żadnym meczu piłkarskim. Wiem, że kibice mogą mieć o mnie pretensje, no ale takim już jestem człowiekiem, że kibicuję reprezentacji Polski czasem z dużymi bólami. To się wzięło stąd, że była pewna sprawa w Łodzi związana z klubem Widzew, gdzie były utarczki między rządzącą miastem Platformą Obywatelską a klubem. Ja się wstawiłem za słabszym, za Widzewem. W tym przypadku wstawiłbym się za każdym innym klubem. Czy to by była Legia, Pelikan Łowicz, czy jakikolwiek inny klub, nawet nie piłkarski, bo to były takie utarczki, nawet Straż Miejska wkraczała na stadion.
Ale że jak pan Bocheński wymieniał przykładowe kluby, nie wymienił innego łódzkiego klubu, czyli ŁKS-u?
Ja wtedy broniłem klubu, broniłbym innego, ale nie jestem kibicem żadnej drużyny.
A nie będzie to dyskomfortem pana zdaniem dla pana wyborców bądź potencjalnych wyborców, że w tym starciu, tej świętej wojnie z Widzewem będzie pan neutralny? Bo tak rozumiem.
Nie, ja szanuję emocje piłkarskie, szanuję tradycje piłkarskie. Życzę wszystkim polskim klubom bardzo dobrze, ale już w pucharach europejskich. A jeżeli chodzi o nasze polskie poletko, to naprawdę nawet nie jestem na bieżąco i nie wiedziałem, że będzie taki mecz.
A co wy uważacie, jakie są szanse pana Bocheńskiego na utarcie nosa panu Trzaskowskiemu? Czy ma szansę zostać prezydentem Warszawy? Czy kolejny raz nowa twarz w przypadku Prawa i Sprawiedliwości odniesie sukces? Napiszcie o tym w komentarzu, a ja się z wami żegnam, bo to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!